Cześć. Cieszę się, że tu jesteś i zainteresował Cię nasz podcast. Za chwilę usłyszysz jego fragment. Całości możesz posłuchać w aplikacji Onet Audio. Miłego słuchania.
Witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku naszego podcastu Technicznie Rzecz Biorąc, a dzisiaj będziemy rozmawiać na temat telemedycyny i o konkretnym polskim rozwiązaniu, jakim jest ten oto, w dużym uproszczeniu, czytnik temperatury. Takie rozwiązanie telemedyczne opracowane przez Polaków. Gościem w studiu profesor Tomasz Banasiewicz i Karol Makowski, startup, firma Warmie.
Dzień dobry.
Panie profesorze, ja ujawnię pana dane osobowe. Jest pan teraz przeziębiony trochę, chory i korzysta pan z Warmie?
Tak, to rzadka sytuacja, kiedy jestem tworzącym i tworzywem, a więc mam <laughs> przyjemność testować urządzenia i korzystam. Oczywiście, że korzystam i muszę przyznać, że dopiero w tej chwili doceniam chyba te wszystkie jego, powiedziałbym, atuty z punktu widzenia pacjenta.
Ja muszę powiedzieć, że ja korzystałem z tego urządzenia, stąd jesteście zaproszeni do studia. Nie dostałem go absolutnie za darmo. Zapłaciłem za niego tak jak każdy użytkownik. Powiem szczerze, że nie pamiętam ile, gdzieś około chyba 300 zł, prawda? A 199, przepraszam, czyli około w okolicach 200 zł, bo to było już jakiś czas temu.
199.
I rzeczywiście pokazywało moją temperaturę. To znaczy, przychodzi do domu kurierem do nas takie małe urządzonko, które zahaczamy na takiej opasce elastycznej, która jest w stanie dopasować do naszej ręki.
Opasce.
I zamieszczamy sobie ten czytnik pod pachę.
Tak.
On pozyskuje informację o naszej temperaturze, łączy się urządzenie wykorzystując Bluetooth z naszym telefonem i temperaturę mamy w naszym smartfonie.
Tak. Tak jest.
Czy ja dobrze opisałem to rozwiązanie za was?
Bardzo dobrze.
To teraz, Karolu, skąd w ogóle pomysł na taki projekt?
No to w kwestii pomysłu powinniśmy w sumie zapytać pana profesora.
Panie profesorze, skąd pomysł na takie rozwiązanie?
Pomysł na to rozwiązanie właściwie jest dużo szerszym i świetnie, że zaczął pan o telemedycynie jako takiej. Pomysłem, w którym od paru lat w grupie osób, z którą tworzymy Warmie, a więc Wojtkiem Francuzikiem, Krzysztofem Łuczakiem, Piotrem Piątkiem, Karolem Makowskim, mieliśmy świadomość, bo to, jak czas pokazuje, nie była tylko wizja, że monitorowanie zwłaszcza zdalne, z analizą danych, stanie się elementem kluczowym w przyszłej medycynie. Z wielu powodów, troszkę brak miejsca, żeby je wszystkie omawiać, ale to są elementy, które będą nam i już są bardzo potrzebne. Szukając pewnych rozwiązań systemowych, czy chcąc prowadzić działania, badania i rozwój w zakresie tego monitorowania bardzo zaawansowanego, zaczęliśmy od pewnych podstaw, a więc zaczęliśmy od tego, by te czujniki rzeczywiście działały, by rzeczywiście tworzyć czujnik. I sam czujnik to jedno, bo termometrów, mierzenia temperatury jest bardzo dużo, natomiast kwintesencją naszego projektu było tworzenie algorytmów. Algorytmów, które na dziś pozwalają tą temperaturę oglądać, śledzić, natomiast mamy wielką nadzieję, że już za chwilę pozwolą przewidywać na jej podstawie, co będzie się działo i stać się jednym z takich kamyków w tej lawinie, która ruszy z monitorowaniem naszych funkcji życiowych przed szpitalem, po szpitalu, w chorobie, głównie w domu. Także był to pomysł, którego punktem wyjścia była świadomość w przyszłości telemedycyna i monitorowanie będą jednym z ważniejszych elementów medycznych.
Karolu, co to znaczy algorytmy pozwolą nam przewidywać, czyli taka medycyna trochę predykcyjna?
Tu profesor wybiegł trochę w przyszłość, już pod kątem rozwoju naszego rozwiązania, ponieważ tak jak to urządzenie teraz dostępne na rynku, z którego również korzystałeś, z którego profesor korzysta, pozwala na monitorowanie temperatury ciała. Tak no w przyszłości, w niedalekiej przyszłości, bo zakładamy, że za kilka miesięcy już będziemy mieli takie urządzenie w wersji sterylnej, będziemy monitorować temperaturę ran pooperacyjnych i w przypadku tych właśnie ran i monitorowania tej temperatury w obrębie rany chcemy przewidywać rozwój zakażenia głównie.
O sterylności tego urządzenia zaraz porozmawiamy, ale chciałem jeszcze, żebyśmy porozmawiali o tej konkretnej wersji.
Jasne. Tak. Mhm.
Ja korzystając z tego urządzenia zauważyłem rzeczywiście, że ta temperatura jest zapisywana, co oznacza, że mamy dostęp do historii naszej choroby, widzimy, jak ona się zmienia w czasie, w trakcie doby.
W czasie.
Dzięki temu ja sam jestem w stanie sobie przewidzieć. Jeżeli przez ostatnie 3 dni wzrastała o 17, to prawdopodobnie, jeżeli mam temperaturę, ona w tym roku też wzrośnie o godzinie 17. Ale powiedzcie mi, po co tak naprawdę powstało to urządzenie? Bo ja korzystając z tego termometru miałem takie przekonanie, no okej, fajnie jest widzieć w smartfonie swoją temperaturę, ale to jest taki trochę gadżet. Poza tym cały czas mam ograniczane zaufanie do tego typu technologii, ponieważ jak mierzyłem sobie temperaturę tradycyjnym termometrem, jeszcze takim, którego już w aptece nie kupimy, czyli i tym, to jednak ta różnica była.
Tak.
Znaczy ten tradycyjny termometr wydawał mi się delikatnie dokładniejszy.
Tak. Mhm.
Więc najpierw pytanie moje, po co w ogóle wy go stworzyliście, a po drugie, jak to jest z dokładnością tego termometru?
Czy samo stworzenie czujnika <clears throat> jest pewnego rodzaju pivotem, bo tak jak profesor wspomniał, punktem wyjścia było troszkę inne przeznaczenie. Generalnie stworzenie czujnika było ukierunkowane na monitorowaniu tych ran, natomiast w procesie tworzenia wyrobu złapała nas pandemia i jakby rozwój był troszkę ograniczony. Mieliśmy trudności z wejściem do szpitala, z rozpoczęciem badań klinicznych, musieliśmy troszkę iść w innym kierunku. Złapała nas pandemia i w momencie, kiedy okazało się, że ten wzrost temperatury był takim głównym markerem, tak, w sytuacji, że pojawia się COVID, stwierdziliśmy, że zrobimy w takim razie w pierwszej kolejności rozwiązanie, które pozwoli w trybie ciągłym monitorować tę temperaturę, śledzić jej zmiany i w przypadku wzrostu takiej temperatury szybko zareagować i podać na przykład leki obniżające temperaturę ciała. Dlatego stworzyliśmy ten wyrób.
W dalszej kolejności będzie to wersja...
A jeżeli
Bardzo proszę, panie profesorze.
Tak, proszę.
mogę uzupełnić, bo absolutnie to, co mówi Karol, tak było. Natomiast panie redaktorze, to, co pan mówi o czułości, tak, to jest absolutnie pełna prawda. Pomiar punktowy wykonywany przy pomocy precyzyjnego termometru na tym etapie może być dokładniejszy. To jest kwestia też przylegania do skóry, kwestia czynników zewnętrznych, kwestia temperatury zewnętrznej, jasne. Ale mówimy o pomiarze punktowym. I ja pracując nad sensorami, zaczynając tą naszą, nazwijmy to przygodę, wychodziłem z punktu widzenia praktyka, a więc chirurga, lekarza prowadzącego duży oddział kliniczny, gdzie parametry, które monitorujemy, ich punktowość jest dużym problemem. Bo jeśli ja miałbym do wyboru znać temperaturę pacjenta mierzoną 2 czy 4 razy na dobę, jak w warunkach zwykłego oddziału, z bardzo dużą dokładnością, albo z ciut mniejszą, choć to jest kwestia cały czas poprawy pracy nad algorytmami, to zdecydowanie wolałbym znać ten tor ciągły. Dla oceny tego procesu klinicznego związanego z podwyższoną temperaturą, ta obserwacja stała daje dużo więcej informacji na temat aktywności procesu. Zresztą publikacje nie robione przez nas, zupełnie niezależne, wykazały, iż robiąc pomiary dwu- czy czterokrotnie w ciągu doby, nie jesteśmy w stanie uchwycić wielu tak zwanych punktów krytycznych, a więc znacznego, aczkolwiek krótkotrwałego wzrostu temperatury. Druga rzecz, bardzo ważna, to co mówimy o mierzeniu. Jasne, każdy pomiar to czas. Czas, który musi spędzić personel medyczny na oddziale. Ja jestem wielkim zwolennikiem odciążenia personelu od czynności mogących być zmechanizowane. A więc pomiar temperatury w trybie ciągłym, gdzie na komputerze w dyżurce pielęgniarskiej każdy pacjent ze swojego czujnika założonego choćby na ramieniu, tak jak pan redaktor pokazywał, ja też w tej chwili tak grzecznie noszę czujnik, ta temperatura jest wartością daną. Nie trzeba nic robić oprócz założenia termometru przy wejściu pacjenta i zdjęciu przy jego wyjściu. Uzyskujemy w sposób nieabsorbujący personelu bardzo czuły i precyzyjny zapis, bardzo łatwo dostępny w skali czasu. A więc jednym na pewno z takich naszych celów, z takich założeń, które kładliśmy, to to, że szpital przyszłości, bo tu mówimy w tym momencie też troszkę o szpitalu, to szpital, w którym czynności te proste fizyczne, a więc pójście z termometrem do pacjenta, wsadzenie tego termometru czy podanie termometrem podczerwieni, będą zlikwidowane, bo one są bardzo łatwe do zautomatyzowania. I to jest też jeden z elementów, prawda? Automatyzacja pomiaru danych medycznych pacjenta. A więc to jest wiele aspektów, które myślę, że jasne, trudno tutaj mówić, że czujnik temperatury, który łączy się z komórką, jest przełomem w medycynie, ale koncepcja pokazująca, jak my chcemy dane pozyskiwać, jak chcemy je analizować, myślę, że tak, że to już jest troszkę wejście w ten inny wymiar.
Dobrze.
Jakie możemy dzisiaj znaleźć praktyczne zastosowania waszego rozwiązania? Bo mi przychodzi jedno, rzeczywiście, ale zanim je powiem, to chciałbym was o to zapytać. Karol, jakie przychodzi ci do głowy praktyczne zastosowanie? Mówimy jeszcze o normalnym, tradycyjnym pomiarze temperatury. Znaczy, nie tradycyjnym, ale...
Czy to też pokazało życie i zastosowanie? Użytkownicy najczęściej kupują do monitorowania temperatury wśród dzieci. Tak.
Właśnie, to było to. Czyli nie musimy wstawać w środku nocy, żeby kilkakrotnie badać temperaturę i budzić dziecko przede wszystkim i siebie również, ale mamy telefon komórkowy obok siebie i widzimy mniej więcej, jaką temperaturę ma dziecko.
Warto do... Zgadza się. Tak. Tak. Tak jest. W trybie ciągłym śledzimy tą temperaturę. Jeżeli następuje zmiana, wzrost, można zareagować, podać te leki. Co warto zaznaczyć, nasz wyrób medyczny przeznaczony jest dla dzieci powyżej 3. roku życia.
Mhm.
Także od 3. roku życia można z powodzeniem stosować u dzieci.
No jak chodziłem długo z tą opaską, to rzeczywiście w pewnym momencie miałem takie, zaczęła mnie swędzić, czyli miałem jakby takie trochę odparzenie, więc też pewnie w przyszłości będziecie pracować nad tym, żeby uczynić to jeszcze bardziej komfortowe dla ciała. To jest pomiar temperatury. Jak wygląda konkurencja na rynku? To znaczy, kto jest waszą konkurencją? Kto stworzył takie rozwiązanie telemedyczne? Jest bardzo dużo różnych metod pomiaru temperatury. Jak wygląda rynek, Karol, w tym obszarze?
Znaczy w kontekście takich czujników sytuacja znacznie się zmieniła na przestrzeni ostatnich lat. Kiedy tworzyliśmy, tu profesor chyba się zgodzi, byliśmy jednymi z pierwszych, jeżeli chodzi o tego typu rozwiązanie. Pojawiło się dużo podobnych rozwiązań w formie plastrów przyklejanych, w formie sensorów do pomiaru temperatury, które też są stosowane.
Dlaczego nie zrobiliście plastra? Byłoby dużo bardziej komfortowe.
Plastry pozwalają na krótkotrwałe stosowanie.
Mhm.
Nie możemy stosować dłużej niż kilka godzin, bo tak właśnie konkurencja nasza działa. Tak, mamy plaster maksymalnie chyba na 72 godziny możemy taki plaster zastosować.
Mhm.
Natomiast w przypadku naszego czujnika klasa wyrobu pozwala na stosowanie do 30 dni.
Spokojnie, to nie koniec. Całości możesz posłuchać w aplikacji Onet Audio. Do usłyszenia.